To dla wszystkich krewetek, które oddały życie.
Dla tego odcinka. Nie wiem, jak ty to zrobiłeś.
No też nie. Nienawidzę pieczonego łososia.
Tu mam.
Jest przymiotnik, a to drugie? Przysłówek?
Tak.
Dole, no. Dzień dobry, z tej strony Maksym i kanał Sushinalnie. Dzisiaj jemy 4-metrową rolkę sushi. Dlaczego? Nie wiem.
Dlatego, że Czarek lubi takie wyzwania, postanowiłem go znowu zaprosić. Pamiętacie odcinek z kebabem, a jak nie, to możecie sobie tutaj sprawdzić. A jeżeli już widzieliście, no to wiecie, że Czarek lubi dużo pojeść i dzisiaj zaprosiłem go na 4 metry sushi. Art Sushi, bardzo dziękujemy za to, że postanowiliście nam tutaj umilić tę kolację.
Prezentuje się super, pachnie świetnie, ale no zobaczymy jak po którymś kawałku, bo kawałków na osobę wyszło 120.
120 kawałków wychodzi.
Super. Ja mam surowego łososia, ponieważ takiego najbardziej lubię, i krewetkę, którą też bardzo lubię. Maksym ma pieczonego łososia, bo takiego lubi, ja nie rozumiem tego, ale nieważne. I też krewetkę, bo też ją lubi.
A potem Fame MMA po tym wszystkim. Z Czarkiem. Za to, że mnie tu zjechał teraz.
Dobra, nie ma co się spieszyć.
Ale jestem głodny, jej.
Ja też jestem bardzo głodny, ale wiem, jak to się skończy.
Jak?
No, że nie będę głodny zaraz. Jak to zrobić w ogóle?
Jak to robić? Przyniosłem nóż, gdybyś chciał.
Ale poczekaj, może ja chyba zacznę tak, no.
Wąż. Chcesz bez moczenia?
No po co?
No to ja sobie <laughs> zrobię tak.
Wow, ale to zajebiście wygląda. No. O nie, łamie się, łamie się! Wracaj, wężu. No dobra, zaczynamy? Go. Dobra.
Dobre.
Dobra.
Oh yeah. Ale zajebiste.
No, bardzo lubię łososia.
Ja zacząłem od krewetki.
A, pozdrawiam też z tego miejsca moją mamę, bo ma dzisiaj urodziny. Jest
Czarek mówił, że na kolację jedzie do mamy potem.
7 września, więc mamo, jeśli oglądasz to w przyszłości, to nie dziw się, dlaczego nie chciałem zjeść ciasteczka.
Ja zjem pani mamo Czarka.
Ale zajebiste, serio. Art sushi, kozaczek. W ogóle pięknie to przygotowaliście. I te kamienie, sztosik.
Petarda, nie?
O. Dobrze, Maksym, opowiedz mi o swojej najciekawszej randce na sushi.
Nie miałem randki na sushi.
Nigdy? Czy na kebaba chodziłeś metrowego?
Na kebaba.
Ty jadłeś metrowego, a ona małego.
Tak. Mówię metrowy.
Cały Maksym. Ten sos biały dobry. That's what she said.
No i zobacz. 25 cm.
No, <laughs> u mnie trochę więcej.
Ty byłeś o swojej randce na sushi.
Nie, lepiej nie.
Nie byłeś na sushi z dziewczyną?
Byłem tu, mówiłem to.
Zapychające.
Ale nie jest takie słodkie, jak sushi może być, bo niektóre są za słodkie, za dużo cukru mają w ryżu. Nie wiem, czy wiecie, że w ogóle ten ryż jakby to nie jest ryż, tylko to jest ryż w zalewie octowo-cukrowej. Dlatego to tak dobrze smakuje, a nie dlatego, że nagle jesteś się fit i ryż jest pyszny. Wow, przerażające jest jego...
Ale tak się zastanawiam.
Czekaj, jakim cudem ja mam jeszcze tyle?
W ogóle jesz?
No stary, przecież przed chwilą zjadłem taki kawałek. No.
Nie wiem, jak ty to zrobiłeś.
No też nie.
Zaraz będzie, że mojego zjadłeś, ale to niemożliwe.
Nie. Nienawidzę pieczonego łososia. Piszcie w komentarzach, czy wolicie surowego, czy pieczonego. Bo ja na przykład surowego mogę jeść, no powiedziałbym w nieskończoność, ale zaraz okaże się, że nie. Ale uwielbiam surowego łososia, a pieczonego nie dotknę. Nienawidzę pieczonego łososia. Ty na odwrót. Ej, są dwa typy ludzi, totalnie.
Ja surowy mi totalnie nie wchodzi.
Jak kurczak, ale o smaku ryby. Mi smakuje łosoś pieczony.
Co?
No serio.
Trochę boli mnie szczęka.
Dużo gryzienia jest tutaj. Niewdzięczna ta ryba. Nie dość, że ktoś ją wyhodował albo złowił, ktoś mi przygotował to jedzenie, to muszę jeszcze ponarzekać na to, że muszę ją pogryźć. Skandal. 2020.
A teraz biorę się za drugiego. Czekaj, czy metr zjesz?
No, <laughs> bez kitu. A ty zjadłeś tyle krewetki już?
Mhm.
Elo.
No dobra, zaczynam czuć, że jem.
No też metr, no prawie. Prawie metr.
75 centymetrów.
Przestawię swojego, żeby ludzie widzieli. Przestawię twojego tutaj. To są już dwie maksyma, jak coś.
I to. I to moje, poczekaj. Żartuję.
20 centymetrów. Nie 15. Wow. Ale ten serek jeszcze śmietankowy, jak tak siada na sam koniec, na przełyku.
Możemy sobie tylko wyobrazić, Czarek.
Mhm. Jak mi serek siada na przełyku.
Nie zmarnuję się, ja teraz robię tydzień na sushi, więc...
No właśnie. <laughs> Zaczynamy. O, jak lepiej.
Napis i.
Mam miejsce.
No.
Zjadł metr już. A jak gdzie to? A ja... No nie, <laughs> nie zjadłem metr.
Czuję, że już się ubija ładnie.
O, ładnie to nie ten przymiotnik, ale tak. Znaczy <laughs> przysłówek. Jak to się mówi?
Przymiesłów. <laughs>
<laughs> Jest przymiotnik, a to drugie? Przysłówek?
Tak.
Jak, tak? A te dopełniacze to nigdy mi nie wychodziło.
Kogo czego?
Biernik kogo co, to pamiętam.
I z kim, z czym, o kim, o czym? O Czarku.
Wołasz o sushi, o sushi. O.
O Czarku, który jeździł koleją.
Dokładnie. Bez biletu, jak pies. <laughs>
<laughs> Jak Roki.
Ała.
Naprawdę miałeś psa Rokiego?
Tak, Roki, no. Psi panie, świeć nad jego duszą.
Myślałem, że to jajca.
Nie, ale a propos, zmarł przez właśnie nowotwór jąder, między innymi.
Naprawdę?
Mhm. Ale trafiłeś. Bardzo dobre awokado, chciałbym stwierdzić. Pyszne. Mięciutkie, takie rozpływające się jak masełko. Szkoda, że to masło ma 2 metry.
Nie no, mogłem się umówić na metr.
Jezu! No, totalnie. A krewetka jest fascynująca. Oczywiście jak żyje i ma do powiedzenia coś na przykład, że hej, poszłam na studia albo zatrudniłam się w pracy, a nie jak nie żyje i jest jedzona przez...
Albo lecę do Japonii.
<laughs>
Podrywać inne krewetki.
Lecę na wakacje do Polski. Oczekiwania?
Wow, zdjęcie pod pałacem. Wow, melanż w kosmo. Wow. Rzeczywistość, jestem zwinięta w rolce, którą je Maksym i Czarek. To dla wszystkich krewetek, które oddały życie.
Dla tego odcinka.
Spotkamy się na szczycie, ej.
Jak Grubson. Rywa.
No dobra, no chuj. <laughs> Wow, fajnie jak słownictwo, jak już twój organizm po prostu wrzuca całą krew i cały w ogóle wszystko w trawienie.
Ja pierdolę, dobra.
Tak, dokładnie, to już jakby masz IQ krewetki, dosłownie. Ja nawet nie łososia. Łosoś przynajmniej leci do góry, daje się pod prąd rzeki złapać niedźwiedziu czy komuś innemu brunatnu.
Niedźwiedziu.
Pucha. A po co to robisz, Czarek? Mówi moje ostatnie 8 IQ. Tak, to jest smaczne, już to czuliśmy jakieś 60 razy.
Raczej wątroba twoja. Pół. Pół.
Też, no. Ale co, a ryba jest tłusta dosyć, no. Ale to są dobre tłuszcze, omega 3, 6, chuj tam, mówili w reklamie, że okej. Dobra, tak oszukuję połowicznie, ale plus dla mnie, bo się przyznaję. Jeden, zjadłem wszystko ze środka. Oprócz ryżu, sałaty, ogórka, serka śmietankowego i nori. <laughs> To jest tykwa, czy co to jest? Czy to jest, o wiem, to jest ten grzyb sashimi?
Grzyb.
Nie, kurwa, <laughs> jak debil. Jak się nazywa ten grzyb? Ja wiem, nie mówcie. Ten grzyb się nazywa shiitake.
Trzy.
Shiitake. Shiitaki, czy jakoś tak. Bardzo go lubię, ale nie wiem, jak ma na imię.
Najlepsze jest to, że to jest mój pierwszy dzień dzisiaj.
Wow. Jak mogłeś, stary, sobie coś takiego zrobić? Przez następne 6 dni jesz tylko sushi i zacząłeś przygodę jedząc taką ilość sushi, że ci się odechce go po prostu do końca życia. Ale to będzie wyzwanie prawdziwe. Widzicie, co on robi? Widzicie, co on kurwa robi? <laughs>
No ja ci powiem, że ja już ten... Zawijam.
Nie bądź taki sashimi, dawaj, wcinaj. Dole, no. <laughs> To jest nieciekawe uczucie. Gorsze jest to, że będę zdychał po prostu cały wieczór. Zdychał. A przynajmniej przy rodzicach. Przecież co? Jakie tematy mogą być poruszane? Takie luźne. <laughs> W stylu, Czarek, kiedy się zajmiesz czymś poważnym, albo kiedy się ustatkujesz, albo
Czarek prowadzi monologi już.
czy wszystko w porządku, a ja obśliniając stół. Czarek, czemu jesteś taki senny, powolny? Bierzesz heroinę? Nie, jadłem 2 metry sushi. Mhm. Tu, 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 tu. Zabierzcie mojego syna do śmietnika, proszę.
Nie, to trzeba zrobić badania na koronawirusa.
<laughs> ASAP. <laughs>
Macie idealnie na pół?
On zjadł jedną taką i dotąd. No nie no, chore, no, psychicznie, serio. Dobrze, to ja ci odkroję. Taki mały, bo mam mało, wiesz? Co jest, no?
No ale no to chcę sobie tak jeść takimi kawałkami, no jak mam to jeść?
Ja to jakby zawinąłem tego węża i wkładałem go do buzi.
A to jest dobry sos, teriyaki.
Tak. Chore. I znając Maksyma, to on pojedzie jeszcze na jakiś deser po drodze samochodem. Serio, to jest chore psychicznie, nie wierzę w to. Mhm.
Maksym to w ogóle nie ma już żołądka po prostu.
Ma 4, jak krowa.
Mi wyciągają to z boku.
Po prostu aż nie chce mi się mówić. Zawsze się skupiam na jedzeniu, a potem o, twoi goście tak dużo mówią, a ty to taki ten, nie mówisz.
No bo on je 3 razy więcej, a ja i tak bełkoczę, więc jakby whatever.
Jak jesteś sam, to jest lepiej. Jak jesteś sam, to jest lepiej. A potem nie, no dobra, Czarka mogę ten.
Ej, nie piszcie tak. No i dobrze, mordo, dzięki za ten komentarz, Ryju. Byczku +1. Ja pierdolę.
Nie, nie chuja.
O, proszę, proszę. O, ujemne punkty, to ile zjadłeś? Niewiele mniej ode mnie. No to dobra, masz handicap jednej, okej, nie będę się kłócił. Kurwa. To jest chujowe, serio. Nie, tydzień temu się wpierdoliłem, a 2 tygodnie temu do gorącego samochodu. Świetnie, świetnie, robimy, robimy. I w dniu nagrań tak, może niekoniecznie,
Zawsze Czarek rzuca pomysły, a potem...
ale przynajmniej mam jaja i to robię. Może chujowo, ale pojawiam się przynajmniej. W przeciwieństwie do twojej wymarzonej dziewczyny.
A przysięgam, tu mam.
1,30 m, a ja 70. To 2 metry zjedliśmy razem.
No to pół metra więcej.
Tak. Nie, jeszcze kawałek.
Ja już, nie ma szans.
O Boże. To był ten kawałek właśnie, który przelewa czarek goryczy nadal.
Czarek goryczy.
Trawienie jest najbardziej po myśleniu angażującą dla organizmu czynnością. Jak musisz dużo trawić teraz, to wyłączasz po prostu wszystko inne, w tym mózg i pierdolisz głupoty po prostu, tak jak my teraz. Ten już na wynos przyniósł, co za po prostu...
No mówiłem, że się nie zmarnuje.
Dzięki serdeczne za oglądanie. Jak nie chcecie, żebym nie występował w tego typu nie filmach, to nie piszcie komentarzy pod nie tym kanałem i nie dawajcie łapki w górę.
Tylko zostawcie suba.
Niech będzie. Suba buba.
Więc do zobaczenia w następnym wyzwaniu, a my idziemy rozdawać sushi. Pa!
Do zobaczenia na kolejnym odcinku, w którym będziemy jeść. <laughs> Tak totalnie.
2 metry kebaba teraz.
A następnie wykąpiemy się w batonie proteinowym i wypijemy
Proteinowym. I zalejemy się gainerem.
i pijemy znowu z całego termosu 0,7 czekolady. Następnie dużo pianek, takich ogromna pianka, która podpala się na sam koniec i jest nad ogniskiem, ale to ognisko przechodzimy na... Poczekaj, nie wyłączaj, nie wyłączaj. Na żarzących węglach przechodzimy do tego ogniska, które te pianki ma. Na boso, nie pijąc wody przez 12 minut i następnie wypijając 5 litrów mleka z barwnikiem spożywczym niebieskim, wymiotujemy na mural, który jest takim białym jakby murem, bo to mural, więc to mur, i na tym malujemy czekoladą, którą wcześniej jedliśmy i następnie jemy największą krewetkę, jaką dodaliśmy zdobyć, ugotowaną. Challenge featuring Czarek 2. Co wy na taki tytuł? Piszcie w komentarzach.